Sorry, I ain't got no money. I'm not trying to be funny, but I left it all at home today. You can call me what you wanna, I ain't giving you a dollar. This time I ain't gonna run away. You might knock me down, you might knock me down, but I will get back up again. You can call it how you wanna, I ain't giving you a dollar. This time I ain't gonna run away. This time, this time, this time, this time I ain't gonna run, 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 run. Not this time. Not this time. Not this time. Sorry, I ain't got no money. I'm not trying to be funny, but I left it all at home today. You can call me what you wanna, I ain't giving you a dollar. This time I ain't gonna run away. You might knock me down, you might knock me down, but I will get back up again. You can call it how you wanna, I ain't giving you a dollar. This time I ain't gonna run away. This time, this time, this time, this time I ain't gonna run, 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 run. Not this time.
Także drzwi otwarte na uczelni ogłaszam za otwarte.
This time I ain't gonna run, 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 run. Not this time. Not this time. Not this time. Not this time.
E, Nasza uczelnia to e, jest uczelnią dosyć młodą stosunkowo do innych uczelni. E, I w, w ten oto sposób e, myślę, że dosyć na ten wiek to jest dosyć dobra uczelnia.
Znaczy generalnie to w sumie przyjechaliśmy głównie na konkurs tego e, matematyczny. To za bardzo nie, nie uczestniczyliśmy w, w pokazach, głównie się właśnie skupiliśmy na tym, na konkursie. Więc teraz mieliśmy właśnie zamiar się trochę przejść, pooglądać.
Ogólnie robimy kompozycje na różne okazje, na przykład na Boże Narodzenie, na Wielkanoc. No niektóre kompozycje zostały, bo zazwyczaj jest z nich robiony kiermasz. Pieniążki z kiermaszu są przeznaczane dla Domu Dziecka w Chełmie. Z naszego kierunku rolnictwo są osoby obecne, członkowie tego kółka florystycznego, którym opiekunem jest nasza pani doktor Anna Kocira. Spotykamy się, robimy z różnych materiałów. Mogą to być sztuczne kwiaty, mogą to być naturalne kwiaty, a także rzeczy typu kora, typu suche. I staramy się coś z tego stworzyć, żeby to było atrakcyjne i coś tworzyło, prawda? Jakieś kompozycje czy do domu, czy do domu, czy, czy, czy też mamy takie kompozycje.
Sorry, I ain't got no money. I'm not trying to be funny, but I left it all at home today. You can call me what you wanna. I ain't giving you a dollar this time. I ain't gonna run away.
Byłyśmy na dwóch wykładach filologii polskiej, także jesteśmy z tej strony humanistycznej bardziej niżeli matematycznej.
Bardzo, bardzo ciekawe.
Na, na razie bardzo ciekawie, także.
I rozmawialiśmy też e, z, ze studentem lotni... nie wiem, co to jest, lotnictwa, pilota?
Lotnictwa, pilot, lotnictwa.
<laughs> Pilot. Tak.
Znaczy uczy się na pilota, tak?
No. To też nas przekonywał <laughs> właśnie.
Także też to jest, że każdy da radę na tym kierunku.
Tak.
Że nie trzeba się obawiać się właśnie fizyki i matematyki.
Nawet humanista. Matematyki.
No, były różne takie fajne zajęcia, był konkurs, rysowaliśmy. Ogólnie było fajnie. Za te wszystkie numerki w tym indeksie dostałam, wygrałam filiżankę.